Dzień dobry Państwu. Zbliża się wielkimi krokami jesień. Mamy dwudziestego siódmego sierpnia, czerwiec. Zbliża się jesień. No niestety, jesień to jest jesień. Pole, pole zimo, pola zimna już. Może być dwadzieścia stopni tylko na słońcu. dwadzieścia dwa. Jesień ma być jeszcze ciepła, ale to już mało będzie ciepła. No i tyle Wam powiem. Zbliża się jesień. Ale jeszcze dwudziesty dzisiaj mamy siódmy, jutro dwudziesty ósmy piątek. dwudziestego dziewiątego podobno niby ma, mają być upały do trzydziestu i w niedzielę. To jeszcze się wykąpiecie na pewno na Żółtańcach, na Białym Jeziorze i wszędzie. Zapraszam serdecznie i życzę miłego dnia. No niestety, jesień wielkimi krokami. pierwszego września już we wtorek się zbliża. A dzisiaj mocno wieje jak, jakby harnym w Zakopanem. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę miłego dnia. Mówię ze ścieżki rowerowej. Jesień to jest jesień. Później będzie październik i już będzie zima. Będziecie musieli futro kupować, kurtki nowe i buty zimowe. A później znów wróci wiosna i lato. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Cześć, pozdrawiam wszystkich serdecznie, moich fanów z YouTube. Popatrzcie jeszcze na to drzewo, jak wieje. Na ścieżce rowerowej. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.